Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani. Mam na imię Marta i prowadzę kanał o polsko-indyjskiej rodzince, czyli <laughs> o swojej rodzinie. No i ostatnio zapytałam się, co byście chcieli obejrzeć i wygrała odpowiedź, jak poznałam moich indyjskich teściów. Więc o tym będzie dzisiejszy odcinek. <laughs> Więc ja z mężem poznałam się w marcu 2016 roku. Jak większość osób z Indii, nie powiedział swojej rodzinie od razu o mnie. Poczekał trochę, około pół roku. Stwierdził, że musi być pewny, że chce mnie poślubić. No, że wiecie, to takie nie tylko randkowanie, tylko że planuje ze mną przyszłość. My o ślubie mówiliśmy już, że tak powiem, szybko, <laughs> bo już po paru randkach nasze rozmowy były tam, no, że kiedyś tam po ślubie będziemy robić to albo to i o dzieciach i tak dalej, więc to było przewijane, że tak powiem, w naszych rozmowach. No i zanim poznał moją rodzinę, powiedział swojej rodzinie przez telefon. No bo oni byli w Indiach, a on w Anglii. No, więc <laughs> trochę się stresowałam. No ale ogólnie przez telefon reakcja była dobra. Nie spotkaliśmy się z żadnymi problemami typu braku akceptacji z żadnej stron, ani ze strony mojej rodziny, ani ze strony mojego męża. No ale wiecie, co innego jest, jak ktoś Ci mówi na odległość, a co innego, jak przychodzi do spotkania. No więc w marcu 2017 roku, czyli prawie rok po poznaniu, poleciałam pierwszy raz do Indii.
Mój partner wtedy był już w Indiach wcześniej, bo on poleciał, jak się nie mylę, koniec stycznia. Nie, nie, przepraszam, przepraszam. Walentynki spędzaliśmy razem, więc parę tygodni przede mną. Koniec lutego w takim bądź razie. No, więc on poleciał. No i zanim poleciałam do Indii pierwszy raz, no to chciał mnie przygotować. <laughs> Tak, mówi, że jego rodzina jest dosyć konserwatywna, czyli na pewno nie będziemy mieć razem pokoju, może nawet nie będziemy zostawać w tym samym domu, że będę spała gdzieś indziej, że nie będziemy się trzymać za ręce przy jego rodzinie, przy rodzicach, <laughs> żebym za blisko jego nie siedziała i w ogóle, <laughs> że tak mało zachowywać się jako para. W każdym bądź razie, no to o tym mnie uprzedzał. Potem powiedział, ja by chciał, żebym przywitała jego rodziców, czyli żebym zrobiła sat sri akal, żebym dotknęła ich stóp. Tak na wyraz szacunku dotyka się albo stóp osoby starszej, albo właśnie kolan. I potem jest takim miłym gestem, że od tej stopy przykładam do serca, że taki wyraz szacunku. No to o tym potem mnie straszył toaletami w Indiach, że nie ma papieru toaletowego i w ogóle są dziury w ziemi i tak dalej, co jest prawdą, ale to nie było takie straszne. W każdym razie to były takie główne jego przygotowywania mnie do podróży do Indii. No i poleciałam. Zanim, że tak powiem, wsiadam w samolot, to musiałam pojechać dwoma pociągami i dwoma metrami. Można mieć dwa bagaże duże po 24
Tutaj czekam na mój pierwszy pociąg. Jak widzicie, mam plecak na przodzie podręczny, na tyle ten główny. I jeszcze miałam walizkę. Pełna nadziei, wylatuję. <laughs> Małe sprostowanie, on leciał 17, a ja leciałam 23.
Kilogramy, więc miałam wielgachny plecak i dużą walizkę. Wypełnione po brzegi. Byłam bardzo zestresowana i nie tyle tam Indiami. Wszyscy się tam mnie pytali, tam, czy nie zwariowałam, że lecę do Indii sama i tak dalej, że czy się nie boję Indii. A ja w ogóle o Indiach nie myślałam. W ogóle Nie wiem, jakie ludzie mają, że tak powiem, wyobrażenie o Indiach, zanim tam lecą. Ja w ogóle się tym nie przejmowałam. Dla mnie <laughs> było tylko ważne, żeby rodzice mojego partnera mnie zaakceptowali, żeby było normalnie z nimi, żeby mnie polubili, żebym ja ich polubiła, no bo ja nie umiem się zmuszać, żeby kogoś lubić, więc chciałam, żeby ta sympatia była w obie strony. No, więc bardzo mnie to stresowało i zanim poleciałam do Indii, byłam w kontakcie z jedną z przyszłych szwagierek i pamiętam, że ja miałam lot jakoś o pierwszej w nocy. Pamiętam, że o pierwszej w nocy z nią pisałam na lotnisku, ale chyba ja byłam za wcześnie na lotnisku i dlatego tam o tej godzinie. W każdym bądź razie parę godzin, bo ona w Australii mieszka, więc różnica czasu, więc u niej był dzień i pisałyśmy właśnie, jak się stresuję tym, jak jej rodzice mnie przyjmą i w ogóle. I do tej pory jestem bardzo wdzięczna jej, bo mnie bardzo uspokoiła i cały czas dotrzymywała mi, że tak powiem, <laughs> towarzystwa online. No i dodawała otuchy i w ogóle przygotowywała mnie, że tak powiem, że <laughs> na pewno nie będzie tak źle, że co się może stać i tak dalej. No i miała rację, <laughs> bo muszę powiedzieć, że wiadomo, na początku była trochę krępacja, no bo się nie znaliśmy i tak dalej, ale myślę, że w miarę przypadliśmy sobie do gustu. Wyszłam na lotnisku, więc to było tak, że do środka bo na lotnisku w Indiach nie jest tak samo jak tutaj. Nie każdy tak może sobie z marszu wejść, żeby odebrać wszystkich. Raczej wszyscy czekają na zewnątrz i do środka mogą tylko wejść, że tak powiem, nieliczni i zazwyczaj to się wiąże z opłatą, więc
Więc do środka wszedł sam, a przyjechał z szwagrami.
Tak jak chciał i wyszło to <laughs> bardzo naturalnie i o ile wtedy to tak właśnie nie ćwiczyłam tego czy coś, ale tak właśnie myślałam o tym, żeby to robić, to od tamtego czasu to już mi przychodzi naturalnie i nie muszę o tym <laughs> myśleć, nie muszę się tym stresować. I pamiętam potem jeszcze a propos właśnie dotykania tych kolan i stóp, to było, że jak odwiedzaliśmy rodzinę, to zawsze właśnie uprzedzali mnie, że tutaj nie musisz, tutaj nie musisz, albo tutaj by wypadało, żebyś jednak zrobiła. Co było dobre, bo ja potem <laughs> każdej starszej osobie chciałam, bo chciałam być miła, tak? Mi to nie robi problemu, a A właśnie chciałam, żeby, że tak powiem, wszystko było prawidłowo. No więc pamiętam, że nawet już potem, parę lat później popełniłam taką gafę, w sensie gafę. Na naszym ślubie przyszli koledzy szwagra z pracy. No i tam byli, oni są wszyscy starsi ode mnie. No i ja właśnie, tak, bo to się nie robi tak potem bardzo tak pokazowo, że dotykasz tych kolan, tylko tak bardziej, że jakby się witasz, to tak bardziej z takim pokłonem, wysuniętą ręką, wiecie, tak jakby od niechcenia trochę takie dotykanie tego kolana. No ja właśnie tak przywitałam jego kolegów, co było może nie, że nietaktem, czy jakoś tam niegrzecznie, czy coś, tylko niepotrzebnie, bo oni nie byli bliską rodziną albo nie byli nikim ważnym, żebym tak musiała robić. No ale jak zrobiłam, tak zrobiłam. W każdym bądź razie, wracając do poznania teściów, no to na początku to była taka cisza trochę, no bo oni nie mówią po angielsku, ja nie mówię po pendżabsku, ani hindi. Więc nasza rozmowa była przez Toma tylko. I no, ale było tak naturalnie, jakoś nie było jakoś tam mega sztucznie czy coś. No ale na początku rzeczywiście starałam się trzymać ten dystans od niego i wiecie, nie chciałam zrobić czegoś nie tak, nie chciałam, żeby się do mnie zrazili od razu. No, powiem tylko tak, że pod koniec tego tygodnia na rodzinnym obiedzie z rodzicami, rodzeństwem mojego partnera prawie siedziałam mu na kolanach, więc <laughs> w sensie siedziałam bardzo blisko i tak wiecie, i no chyba w którymś momencie nawet siedziałam mu chyba na kolanie. No, w każdym razie można to wyobrazić sobie, że nie było potrzeby takiego dystansu. Mieszkaliśmy u teściów, mieliśmy jeden pokój u teściów, więc jego wyobrażenie, <laughs> jak to będzie wyglądać, było bardziej, że tak powiem, melodramatyczne <laughs> niż było w rzeczywistości. W każdym bądź razie, no, więc ja byłam bardziej zestresowana przed niż tam. Muszę powiedzieć, że naprawdę poczułam się bardzo swobodnie u nich w domu, bardzo ciepło mnie wszyscy przyjęli. W ogóle jak przyleciałam, no to szwagierki przywitały mnie kwiatami, razem z mężami i z dziećmi. Było bardzo miło, było przytulanie i <laughs> teraz dokończę.
O mojej relacji z teściową zrobiłam kiedyś już filmik, wstawię Wam linka, ale teraz chciałam jeszcze powiedzieć, że przed przylotem do Indii pofarbowałam się na blond. <laughs> Mąż chciał, żebym przyjechała w obcasach, a że nie miałam żadnych innych, to przyjechałam w zimowych butach na korku. Więc przyleciałam do Indii w kozakach. No w marcu, bo w marcu, ale do Indii. A to są moje prezenty, jakie dostałam od rodzinki na przylot. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie mi znać w komentarzach.